Heritage Island Estates z radością wita Cię. Jesteśmy dumni, że możemy przedstawić nasz wspaniały projekt położony zaledwie kilka kroków od plaży otoczonej palmami, gdzie na pewno poczujesz ducha raju. Prawdopodobnie zapytasz, dlaczego to raj? Odpowiedź jest prosta. Plaża jest uznawana za najlepszą na całym świecie. Całkowicie krystaliczna woda oceanu zaprasza do pływania lub żeglowania w ciągu dnia, podczas gdy zapierający dech w piersiach zachód słońca na długo pozostanie w Twojej pamięci każdego wieczoru. Lista ekskluzywnych usług dedykowanych wyłącznie mieszkańcom i na pewno Cię nie zignoruje. Będąc w sercu obszaru kurortu, jednocześnie jesteś blisko codziennych udogodnień, takich jak szkoły, szpitale, rozrywka, centra handlowe i restauracje. To wszystko z pewnością budzi pragnienie zakupu idealnego, wymarzonego domu. Ta dzielnica znajduje się na szczycie listy dla ekspertów, urlopowiczów i inwestorów kupujących w celu wynajmu. Tradycyjny styl architektury Mauritiusa, drewniana i kamienna elewacja dodaje estetyki i elegancji. Przestronne i jasne wnętrza wypełnione delikatnym i nowoczesnym wykończeniem przyciągają uwagę od pierwszego wejrzenia. W tej inwestycji mamy apartamenty z jeden, dwa i trzy sypialniami w cenie początkowej dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro z planem płatności bez odsetek. Jeśli masz dużą rodzinę, zaprojektowaliśmy oszałamiające wille z czterech sypialniami dla Ciebie, które są obecnie na rynku za czterysta tysięcy euro. Wille i penthouse'y mają prywatne baseny i tropikalne ogrody, co jest kluczową cechą tej inwestycji. Wszyscy właściciele nieruchomości mają bezpłatny dostęp do spa, siłowni i basenów na miejscu, a także wszyscy nasi klienci otrzymują członkostwo w najlepszym klubie plażowym na wyspie. Ten projekt to fantastyczna okazja inwestycyjna, w której skorzystasz z najwyższych zysków kapitałowych na rynku. Nasza profesjonalna firma zarządzająca czeka na inwestorów kupujących w celu wynajmu, aby zaspokoić rosnące zapotrzebowanie turystów przez cały rok. Zadzwoń do mnie teraz, aby dowiedzieć się, na której nieruchomości możesz uzyskać siedem procent i wyższe zwroty z wynajmu. Jesteśmy tutaj, aby zaprosić Cię do odwiedzenia Mauritiusu i zakupu tej uroczej nieruchomości. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy.